Jeśli spojrzymy na obecne sondaże, to nie tylko Konfederacja jest na bardzo dużej wznoszącej, jeśli chodzi o, wiecie, każdy kolejny wynik i to, jak no faktycznie rozwijają się w kontekście przyszłych wyborów, ale co z ich perspektywy, pewnie najważniejsze, na ten moment tak naprawdę ani PiS, ani Zjednoczona Opozycja nie mogą bez Konfederacji w ogóle stworzyć rządu. W jakiś dziwny sposób dochodzimy do momentu, w którym ani PiS, ani Zjednoczona Opozycja bez Konfederacji nie będą mogły się obyć po potencjalnych wyborach. Oczywiście jeśli sondaże gdzieś tam zachowają się mniej więcej w tej formie, w której są obecnie. Tylko przy rosnącej Konfederacji wydaje się, że ten trend będzie tylko rósł. O tym, czy Konfederacja w ogóle może wejść z PiSem albo Zjednoczoną Opozycją, bo to też jest jakaś rzecz, w potencjalną koalicję, o tym, czy te partie będą ją chciały, o tym, czy koalicja będzie chciała, o tym opowiem wam w tym odcinku. Biorąc pod uwagę, że już teraz przeciekają informacje, które są bardzo szybko dementowane oczywiście przez ludzi z Konfederacji, o tym, że PiS rozpoczął z nimi jakieś negocjacje dotyczące potencjalnej koalicji nawet przed wyborami, chociaż w tych samych plotkach mówi się też o P S L-u, co dziwi nas trochę mniej. To też trzeba pamiętać o tym, że to PiS może rozgrywać swoje jakieś wewnętrzne rzeczy. Konfederacja i P S L oczywiście to bardzo mocno krytykują, wiem, że nie, absolutnie to nie ma żadnego związku, no ale jednak ten vibe dotyczący potencjalnej koalicji się szerzy. Więc zostawcie nam lajka, zostawcie nam suba, wy będziecie widzieli nasze filmy, będziemy bardzo zadowoleni, do tego dziękujemy serdecznie patronom i lećmy do meritum tego odcinka. Ale zanim, to jedna kwestia. Nie wiem jak wy, ale nam dosyć często zdarza się robić zakupy przez internet, takie bardzo wyjątkowe, jak możecie się domyślić. I nie oszukujmy się, jako że jesteśmy w Polsce, to dosyć często kończy się na Allegro w momentach, kiedy robi się jakiekolwiek zakupy. I to nie ma znaczenia, czy kupujecie karmę dla kota, wędki, czy jakieś inne, czasami pierdoły, które chcecie sobie kupić, bo są wam potrzebne do rzeczy, którą akurat robicie. Nie wiem, szydełkowanie. Ale marzec nie jest najgorszym miesiącem, żeby takie zakupy robić, no bo dużo sklepów ma te swoje, wiecie, wszystkie przeceny i czyszczenie magazynów i tak dalej, i tak dalej. Jak chcecie takie zakupy robić, no to w tym miejscu kłania się partner dzisiejszego odcinka, który nam pomaga i wam pomaga, bo daje wam pieniądze do ręki. LetyShops to jest oczywiście platforma z cashbackami, którą na pewno każdy z was już zna, ale tym razem LetyShops ma dla was jeszcze większe, bardziej gorące cashbacki, bo są to trzykrotne cashbacki, to jest trzy razy więcej niż normalnie, to jest dużo więcej niż normalnie, bo to aż trzy razy więcej niż normalnie. Kupowanie przez Leti jest oczywiście banalne, wchodzicie sobie na ich stronę, z ich strony klikacie sobie na sklep i praktycznie już możecie sobie dodawać rzeczy do koszyka i płacić. No i LetyShops oddaje wam pieniądze, nie? W sensie nie bony, tylko pieniądze takie prawdziwe, co możecie sobie wypłacić na konto albo przelać na Ukrainę, co też jest bardzo spoko celem, nie? Więc no my serdecznie dziękujemy LetyShops za bycie już regularnym partnerem tego kanału i oczywiście wszystkie informacje macie w opisie, wszystkie linki, których potrzebujecie i co? No my bardzo dziękujemy. Przejdźmy dalej. Tak naprawdę na wielu poziomach. Całą ideą Konfederacji jest to, że Konfederacja zawsze jest na kontrze do tego, kto rządzi, do tych, którzy nie rządzą, no w ogóle do wszystkich możliwych partii. Konfederacja w prawie każdej sprawie jest w jakiś sposób po innej stronie niż cała reszta establishmentu politycznego, nie? No w sensie dosyć często tak to, tak to działa. I to jest oczywiście rzecz w Konfederacji, która jest dosyć mocno taka, no, przyciągająca dla jej wyborców. Oczywiście nie tylko ona, nie? Bo jakby Konfederacja ma swój program i ma bardzo określone rzeczy, o które chce walczyć. W badaniach wychodzi na to, że w ogóle wyborcy Konfederacji bardziej cenią ten jej wolnościowy program niż ten narodowy program, co też nam pokazuje pewne rzeczy dotyczące tych wyborców, które będą ważne później, ale no co do zasady ci wyborcy Konfederacji z jednej strony oczywiście mają właśnie swoje poglądy i tak dalej, ale z drugiej strony też po prostu fakt, że Konfederacja od zawsze swoją narrację buduje na tym, że jest przeciwstawną siłą do tego, wiecie, takiego duopolu w Polsce, że właśnie oni nie zgadzają się ani na PiS, ani na P O i oni tak są zawsze właśnie po środku albo w sensie, że na prawo, ale nie, nie po stronie żadnej z tych partii. To jest po prostu bardzo ważna rzecz, która w Konfederacji występuje od zawsze i jest częścią takiej bardzo mocnej tożsamości tej partii. Tylko oczywiście z tej ważnej dla nich cechy bezpośrednio wynika to, że no jest to partia z bardzo niskim potencjałem koalicyjnym. To znaczy, no oni wchodzący z kimś w koalicję to jest jednak zawsze jakiś problem. Nawet nie tyle, wiecie, dla tej partii, która chciałaby z nim wejść w koalicję, co jest jedną sprawą, bo to jednak nigdy nie jest bezpieczne, co bardziej dla Konfederacji samej w sobie, która, no wiecie, jeśli spędzacie całą swoją karierę polityczną na mówieniu o tym, że PiS i P O to jest to samo zło i są tak samo tragiczni i w ogóle nie można z nimi pod żadnym sposobem współpracować i że oni w ogóle niszczą Polskę, no to trochę głupio nagle powiedzieć, eee, w sumie są git, możemy z nimi rządzić. No bo to jednak może zostawić pewien niesmak w waszych wyborcach. O tym, jak kończą antysystemowe partie wciągnięte przez duże partie do siebie, no chyba najlepiej y, świadczy Kukiz i to, jak sobie radzi na razie obecnie chłopak, bo zaryzykujemy tezę, że nie najlepiej, bo nie oszukujmy się, te partie takie antyestablishmentowe mają ten problem. Ale to nie jest jedyny problem, bo nawet wytnijmy na chwilę tą buntowniczość, którą Konfederacja ma, która jest bardzo ważna. Pomyślmy o tym czysto na poziomie poglądów, na chwilę zapomnijmy, że Konfederacja jest buntowniczą partią. Kolejny problem jest taki, że tak naprawdę Konfederacja składa się z wielu stronnictw. Mamy stronnictwo wolnościowców, tak, w sensie jakby takie, wiecie, to prawicowo-wolnościowe skrzydło Konfederacji. Mamy sobie narodowców, no czyli, no wiadomo, narodowcy w tej koalicji są też tacy bardziej jednak wolnorynkowi i tak dalej, ale co do zasady narodowcy jako idea w ogóle, narodowcy na świecie i tak dalej, no to, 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 to nie są jakoś bardzo wolnorynkowe stronnictwa często, tylko są takie dosyć socjalne gospodarczo. No i oczywiście jeszcze mamy stronnictwo Brauna, ale my się nie odważymy tego analizować, to jest jakby, to jest rzeczy się dzieją tam jakieś. Szczęść Boże. Ale do czego zmierzamy się staniem przy tych dwóch głównych stronnictwach, to to, że o ile my jesteśmy w stanie sobie wyobrazić, że na poziomie czysto poglądów to liberalne środowisko Konfederacji, w sensie liberalne gospodarczo, pewnie byłoby się w stanie dogadać z jakimiś tam odłamami koalicji obywatelskiej, na zasadzie, nie wiem, na przykład z jakimiś tam pozostałościami po nowoczesnej Petru, nie? To wyobrażamy sobie, że oni mogliby całkiem nieźle się dogadać. I o ile wyobrażamy sobie, że narodowcy mogliby się jakoś tam nawet pewnie dobrze dogadać z PiSem albo z Ziobrą, tak głównie też w tym, w tym wszystkim, ale jakoś mogliby to zrobić. No wiadomo, poziom jakichś ustępstw i tak dalej, ale to nie są niemożliwe dla nas połączenia. To już kiedy zabierzemy sobie to i zrobimy sobie tych wolnościowców do PiSu i narodowców do P O, no to może być ciężko. A jednak Konfederacja, żeby mogła zachować jakiekolwiek siłę w tym wszystkim i mieć jakąkolwiek podmiotowość, no to musi być cała, nie? Więc to jest kolejny problem, jeśli chodzi o jakąś potencjalną koalicję albo ze zjednoczoną opozycją, albo z PiSem. Bo wiecie, no tego typu zagrania mogłyby skutkować jakimś tam rozpadem Konfederacji, który z jej perspektywy byłby problematyczny, oczywiście macie mniejszą siłę przebicia. Z perspektywy takiej ogólnej sceny politycznej w sumie mogłoby się wydawać, że to wiele nie zmienia, no bo jeśli podzielimy Konfederację na pół i one dołączą, wiecie, do dwóch stronnictw, no to znowu skończy się na tym, że i tak będzie trzeba wykradać jakieś pojedyncze osoby i wrócimy do punktu wyjścia trochę w sytuacji, że jakby się rozpłynęło próg wyborczy w tej perspektywie, nazwijmy to. Do tego mielibyśmy dużo zdradzonych wyborców, którzy czuliby się oszukani.
A na to wszystko jeszcze wchodzą w Konfederacji takie problemy a propos ich jakby rozpadu potencjalnego. Znaczy nie twierdzimy w ogóle mają się rozpaść, nie? Tylko po prostu jako, jako idea, że oni nawet nie mogą sobie na to pozwolić, bo, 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 bo pieniędzy nie dostali. W sensie tam ich te wszystkie rzeczy finansowe działają w taki sposób, że jeśli tam ta Konfederacja by się rozpadła, to my mieli duży problem z subwencją, więc no oni też sobie tak nie mogą pozwolić, żeby to się tak po prostu rozpadło. A jeśli nie mogą sobie pozwolić na to, żeby się rozpadło, no to będzie problem z tym, żeby, wiecie, obie te strony powiedzmy były ewentualnie jakkolwiek zadowolone, gdyby chciały iść do jakiejkolwiek koalicji. Więc zastanówmy się, dlaczego do tych koalicji w ogóle może albo nie może dojść. No bo na ten moment oczywiście najwięcej mówi się o potencjalnej koalicji PiSu z Konfederacją. I jakby, no wiadomo, wszyscy mówią, to jest niemożliwe, to jest niemożliwe. Z drugiej strony Niemcy udowodniły, że to jest możliwe, <laughs> bo tam tak naprawdę mamy obecnie sytuację, w której rząd jest centrowo, lewicowo, liberalny, co jakoś tam funkcjonuje, w sensie no tacy hardzi liberałowie dostali po prostu ministra finansów i się cieszą i sobie rządzą razem z zielonymi i S P D, więc jakby no spoko. I jakoś tam teoretycznie to działa, nazwijmy to. Więc wiecie, no w Polsce też wyobrażamy sobie, że nieważne jak bardzo się tutaj nie mówi o tym, że nie, my nienawidzimy tej partii i tak dalej. Tak przyjdzie co do czego i przyjdzie co do władzy, no to, to, to wiecie, są partie polityczne. Partie polityczne istnieją po to, żeby zdobyć władzę. I teraz nie oszukujmy się, z perspektywy Konfederacji, czysto. I teraz nie mówimy nawet z kim mieli wejść w koalicję, czy w ogóle, że z kimkolwiek wejdą, ale no Konfederacja w przeciągu najbliższych lat nie będzie rządzić samodzielnie. Jest duża szansa, że nigdy w historii nie będzie miała szansy rządzić samodzielnie. To nie jest tak, że to się często zdarza, żeby w polityce polskiej jakaś partia mogła rządzić samodzielnie, tak, tak całkowicie samodzielnie. Nawet PiS, który rządził samodzielnie, nie rządził samodzielnie, bo rządził jako Zjednoczona Prawica, miał jeszcze Ziobrę, miał jeszcze Gowina jeszcze wtedy. Jest ciężko bardzo rządzić samodzielnie w Polsce, nie? Jesteście partią polityczną kiedyś raczej będziecie musieli zrobić jakąś koalicję. Okej, może będziecie w niej większościowym udziałowcem, ale no jakby styl, nie? Cały czas musicie ją zrobić. Więc takie nastawienie Konfederacji, że nie, nigdy nie będziemy z nikim w, ko w koalicję, jest bardzo marketingowe z naszej perspektywy. Szczególnie, że wiecie, to często jakby się słyszy te wypowiedzi jakiegoś Bosaka czy Mentzena, że nie, to nie będzie żadnej koalicji, my tutaj nie rozmawiamy z PiS-em, nie rozmawialiśmy z PiS-em i tak dalej. Ale kiedy się posłucha tych niektórych wypowiedzi, to często słychać takie przebitki, że no my nie możemy być w koalicji z dzisiejszym PiS-em, z dzisiejszym P O i tak dalej. Ale gdyby się jakoś zmienili, gdyby dostosowali się pod nas i zrobili rzeczy, które my chcemy zrobić, no to wtedy wiadomo, nie można niczego wykluczyć. Więc o ile my nie twierdzimy, że Konfederacja chce wchodzić z PiS-em, albo opozycją, ale raczej z PiS-em w koalicję, o tyle to też nie jest tak, że zabierają sobie całkowicie furtki, żeby to zrobić. Winnicki wprost mówił o tym, że z dzisiejszym PiS-em nie absolutnie, ale gdyby jakaś siła polityczna, prawda, chciała tutaj zawalczyć z ekologią Unii Europejskiej, chciałaby postawić na przedsiębiorczość Polaków i tak dalej, i tak dalej, to wtedy kto wie, kto wie, kto wie. Oni w sumie wtedy by to rozpatrzyli. Więc to jest jedna rzecz. Konfederacja, co by nie było, na koniec dnia jest po prostu partią polityczną i tyle. Z perspektywy PiSu, wchodzenie z Konfederacją w koalicję jest oczywiście ryzykowne i to takie niezbyt przyjemne, nie? No bo to jednak jest Konfederacja, no i wiecie, te, te wy lubicie społeczne publiczne programy socjalne, Konfederacja nie za bardzo. I Konfederacja raczej będzie was za to atakowała na każdym kroku, a do tego właśnie oni są bardziej radykalni od was. A wy tego nie lubicie jako PiS. PiS nie jest takim wielkim fanem, żeby ktoś tam, tam bardziej na prawo od nich, taki jakby jeszcze bardziej walczył, ale nie było to na konto PiSu zapisywane. Więc to się PiSowi może nie podobać, ale z drugiej strony jak będą mieli ryzykować stracenie władzy fizycznie, to myślę, że to nie będzie dla nich duży problem. Ostatnia kadencja udowadnia, że potrafią dla władzy wytrzymać z dosyć irytującym z ich perspektywy koalicjantem i jakoś dają radę, bo wiedzą, że nie mogą nie dać rady. Więc akurat PiS próbujący przytulić Konfederację to jest jakby, wiecie, to nas w ogóle nie zdziwiło i akurat to wydaje się być realny scenariusz taki bardzo mocno, że PiS będzie próbował to zrobić. Szczególnie, że w ogóle w samym PiSie mówi się podobno o tym, że od czasu, kiedy Mentzen przyjął Konfederację i oni tak się stali trochę bardziej obliczalni i właśnie przestali być tacy, wiecie, że nigdy nie wiecie, kiedy przyjdzie Grzegorz Braun, powie szczęść Boże, a potem coś ciekawego, albo Janusz Korwin-Mikke odpalić na Twitterze, to jakby trochę lepiej dla nich, nie? W sensie, że jakby z Mentzenem może dałoby się dogadać nawet. To jest ta narracja, która tam istnieje. Więc wydaje nam się, że PiS będzie nawet bardziej niż chętny, żeby z Konfederacją w chwilę chociaż próbować, nawet jeśli jednostronnie to rozmawiać, też będą o to walczyć. Co do opozycji. No opozycja nie rządziła długo, więc też by, też by chciała, szczególnie, że wiecie, zawsze może się bronić, że na sztandarach ma hasło pod tytułem za wszelką cenę odsunąć PiS od władzy, więc no, za wszelką cenę odsunąć PiS od władzy to koalicja z Konfederacją, żeby odsunąć PiS od władzy, wydaje się być spełnieniem obietnicy wyborczej, więc zawsze mogą się tak bronić. Oczywiście jest tutaj pewien problem na poziomie tego, że wspólny rząd musiałby powołać i Konfederacja, i Lewica jednocześnie, co mogło być dosyć ciekawym przeżyciem. Szczególnie, że obecnie obie te partie w ogóle są na dosyć podobnym poziomie, jeśli chodzi o poparcie w sondażach, co jest ciekawe. W ogóle one tak historycznie się cały czas zamieniają, no teraz chyba czas na to, żeby Konfederacja wyprzedziła Lewicę. Zobaczymy, czy jeszcze przed wyborami Lewica zdąży odwrócić trend, czy nie zdąży, to się okaże. Ale zmierzamy do tego, że Lewica i Konfederacja to nie są najlepsi przyjaciele, nie oszukujmy się. I wydaje nam się, że gdyby musieliby powołać wspólny rząd, to mogłyby być problemy. A oczywiście teraz rozmawiamy o Konfederacji w kontekście tej partii, którą trzeba przyciągnąć na swoją stronę, no ale jeśli Konfederacja była przyciągnięta i Lewica powiedziała, że nigdy w życiu, to wtedy powtarzamy całą tą zabawę tylko z Lewicą tak naprawdę, no bo wiecie, nie? W sensie, ale tak to działa, że te partie będą miały pewnie relatywnie gdzieś tam podobny wynik na koniec dnia. No P O oczywiście, P O chce władzy i odsunąć PiS od władzy, więc oni tam pewnie nawet by się nie zastanawiali za bardzo, tylko Konfederację brali w ciemno. Nasza opinia. Aczkolwiek wtedy pojawia się kolejny problem na poziomie tego, że to będzie kolejna partia w całym tym mieszańcu, która będzie musiała się dołączyć do rządu i jakoś razem spracować, nie? Czyli teraz już nie będzie tylko P S L-u, Hołowni, Lewicy i P O, które będą razem próbowały zrobić rząd, co już, już będzie trudne. To jeszcze na to wszystko wyjdzie Konfederacja swoimi żądaniami, które pewnie będą duże dosyć, nie? No bo jeśli oni będą mieli siłę, żeby grać między PiSem a P O i opozycją, to będą mieli duże żądania, więc to w ogóle już zamiesza po całości wszystko. Opcja numer trzy, Konfederacja w ogóle nie wchodzi w koalicję, a ma taką ilość ludzi, że robimy wcześniejsze wybory tak naprawdę, no bo co nam zostaje? Ewentualnie jakoś, wiecie, popierają jakiegoś kandydata na premiera z takim, okej, niech on będzie premierem, ale my tutaj będziemy w każdym głosowaniu decydować, czy jesteśmy za tą polityką, czy nie za tą polityką.
I to jest jakaś opcja, ale to w sensie to już byłoby, to już jest bardzo sci-fi, to, to, to trzeba by zobaczyć, to byłoby zabawne strasznie, ale trzeba to zobaczyć, to, na to trzeba poczekać. No i oczywiście opcja czwarta, czyli rozbieranie Konfederacji, znaczy PiS i P O będą wyciągały sobie posłów, PiS jest to dobry i to wszyscy wiemy, P O zobaczymy, zobaczymy jak sobie poradzą w tym sezonie, w tym okienku transferowym. No i oczywiście to jest jakaś opcja, aczkolwiek pamiętajmy o tym, że jeśli ktoś zacznie to robić, to później jego szanse na zrobienie koalicji z Konfederacją, która może w końcu i tak okazać się być potrzebna, no jednak maleją, nie? No bo, bo Konfederacja się może trochę wkurzyć. No i oczywiście opcja piąta, TikTok banuje Bosaka i Mentzena, przez co Konfederacja spada pod próg wyborczy, bo do wyborów jeszcze dużo, my nie mam pojęcia jak się obrócą sondaże. Na ten moment Konfederacja na pewno jest na wznoszącej i pewnie jeszcze przez jakiś czas na niej pozostanie, jednak ich atak na TikToka i w ogóle media społecznościowe i Mentzen, który po prostu ma duże zasięgi w internecie jako takie, to, to, to jednak dużo daje tej partii. Ale zobaczymy, co się stanie, jak inne partie zaczną swoje kampanie, tak wiecie, na poważnie, poważnie. Bo to przygotowanie do kampanii to jedno, to jak już zagrana zostanie sama kampania, to inna sprawa. Na pewno Konfederacja jest ciekawa i trzeba na nią obecnie patrzeć, ale jedno już teraz jest prawdą. Konfederacja jest partii, która nie miała zbyt dużego znaczenia w polskiej polityce jeszcze do niedawna, tak naprawdę, obiektywnie. Zamienia się w partię, która staje się bardzo ważna i staje się języczkiem uwagi, który w pewien sposób może przesądzić o wyniku wyborów. W sensie wynik może być ten sam, ale o takim ostatecznym rezultacie wyborów i tym, kto będzie rządził Polską, jest szansa, że będzie decydowała Konfederacja. Co jest ciekawe. A żeby wiedzieć, co jeszcze jest ciekawe w polskiej zagranicznej polityce, zostawcie nam lajka, zostawcie nam suba, będzie nam bardzo miło, a wy będziecie widzieć nasze filmy, nasz Instagram, newsy na bieżąco, nasz inny film, serdecznie go polecamy. Zapraszam na naszego Patronite'a i co, dziękuję serdecznie naszym patronom, staram się starać dla was, cześć!